Podaje.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag czwartym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Match Masters. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi do ponad pięćdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to zobaczcie. Ciągle widzę tego lwa upiększającego krzak i poprawiającego go. No normalnie chronologiczna obsesja na punkcie krzaków. Dobra, co by tutaj wybrać? Niech będzie ten zielony. Wezmę tego zielonego. Jak przegram, to to trudno. Rumble. Gramy w Rumble. Dawaj, odpalaj się, Rumble.
Booster ready.
Tak o to chodzi. Zielono mi. Proszę bardzo. Nie mam więcej ruchu. A, to będzie dla mnie prosta droga do finału, ale jeszcze zobaczymy. Uuu, chyba raczej nie, bo będę czwarty. A ten już się poddał, ale jeszcze pierwsza dwójka została.
Ta pięść że będzie dominować. Pokazała przez moment pazurki w tym gemie.
Nie mam ruchu. Muszę poczekać na swoją kolejkę, zaczekajcie widzowie.
Przytępić, żeby nie zyskała tutaj wiary w siebie, nie złapała rytmu jej rywalka.
Przeciwnik wygrywa. Nie miałem już swojego ruchu, odpadłem. I teraz znowu zaczynam od nowa. No ogień już się skończył niestety. Wezmę sobie tę mistyczną sowę.
Strona
Zobaczymy, co dalej będzie.
aktywna
Gra Igi w końcówce tego gema przynosi, przynosi efekty. Oczywiście zespół w pełnym składzie.
Nie to chciałem, tylko to zielone.
W Seulu Maciej Ryszczuk. Chrzciny syna zatrzymały właśnie w Warszawie, ale teraz już do końca sezonu sztab w komplecie.
No teraz już za późno. Mógłbym myśleć wcześniej. Teraz na pewno przegram. Jest, o to chodzi. Nie mam ruchu? Kurde, znowu przegram.
Pokazuje, to nie jest pierwsza odsłona, pokazuje
I znowu przegram. Mieliście rację.
siłę swoich zagrań, dzięki właśnie takiej sprawności ogólnej.
Znowu zawiodłem. Czyli jeszcze raz, dopóki nie wygram tego, to nie wychodzę.
Trwała w tym super backhandowym.
Tutaj pięć na pięć. To możemy sobie pójść z tym tak. Kaczka. To wezmę sobie kaczkę. Może ona coś zrobi.
Ale ten, ta akcja i, i, i kilka wcześniejszych no też pokazuje nam, że, że nie należy na pewno wyłączyć
Dawaj, dawaj. Trzeba coś z tym zrobić.
biegających, radzących sobie w pełnym biegu. Tak, Rosja na sztywnych nogach po raz kolejny, kiedy ta odległość do piłki była duża, nie wygrała punktu jeszcze w tym secie Polski.
Tak, młotkiem trzeba puknąć w to. Proszę bardzo.
Mocne były te dwa ostatnie podania.
No, i o to chodzi.
Korytarz kolejne uderzenie było ostatnim w wymianie Igi.
Kaczka wie, co robić.
trzy do zera prowadzi po dwunastu minutach rozstawiona tutaj z numerem jeden Iga Świątek.
No i gdzie tu teraz mam załadować to coś?
Pracujesz, czy one pracują dla ciebie? Bo dla milionów ludzi robią to każdego dnia w ich cenie. Niezależnie od kwoty Jaką zaczynasz, dołącz do nich i weź sprawy w swoje ręce. Nie tylko zarabiaj.
Match over. Co to oznacza?
Kontroluj. Krok po kroku. Inwestycja za inwestycją.
Tak, wycofali się, czyli ja wygrałem. Coś niesamowitego. Do trzech razy sztuka, tak jak mówiłem. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Wyniki są potwierdzone, twoje trofea cztery tysiące czterysta dziesięć, trofea, gwiazdki, gwiazdki i klejnoty. Zobaczmy. Już mam coraz więcej tych monet i pucharków. Zdobądź więcej pucharków. Premia za pasę. Wykonaj wszystkie codzienne zadania, aby zrobić postęp. jeden na trzy, więc jest wszystko ok. I na dzisiaj to by było tyle z tej gry. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Match Masters i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pan narka, papa, elo, pamordy, życzę wam miłego dnia, papa.
Igi Świątek.